Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w środę. Ja się ogarniam, zaraz będę jechać na zakupy, ale muszę sobie zrobić jakiś makijaż, bo idę dzisiaj do pracy i tak nie. Jezus Maria. O Boże. Podkład spadł. Ale żyję. W ogóle słuchajcie, chciałam dzisiaj sobie zrobić makijaż tym podkładem rozświetlającym z Glam Shopu, bo mam tutaj jeden, jeszcze niewykończony. I wiecie co, no nie mam pewności, ale wydaje mi się, że ten podkład się zważył. I stwierdziłam, że jednak nie będę jakby próbować na mojej buzi, bo dzisiaj nie mam na to czasu, ale następnym razem, może nawet jutro, zobaczę sobie i wtedy ewentualnie sobie umyję tą buzię, bo mi się wydaje, że on jest zważony. On ma w sobie takie pęcherzyki powietrza, a ja nie mam go długo. Nie wiem ile, ale no wydawało mi się, że nie powinno się z nim nic dziać, a jednak kurde, coś tam się z nim podziało, więc chyba będzie do wywalenia. I będę musiała zrobić tu porządek w tej szafce, ale to już wam mówię od jakiegoś czasu. Ale powoli wykańczam wszystkie rzeczy i będę robić porządek w tej szafie z kosmetykami tutaj. No. Tak, także ja sobie trzasnę makijaż lekki. Te brwi tak czy siak muszę sobie poprawiać, bo jakby na co dzień mi to nie przeszkadza, że one tak wyglądają. Ale gdzieś jak tam też nie mam problemu, też wyjdę bez makijażu. Ja też wychodzę często bez makijażu, jakby nie mam z tym problemu, nie muszę się zawsze malować i nie jest to dla mnie dramatem, jak wyjdę bez, ale no dzisiaj chcę sobie zrobić makijaż. W ogóle przestało padać u nas. Wczoraj tak lało całą noc, słuchajcie. No. Wieczorem jak ja szłam zamknąć kury, to po prostu świata nie było widać, tak napierdzielał deszcz. A dzisiaj już nie pada. I miejmy nadzieję, że już nie będzie.
Z pewnych źródeł wiem, że ma od soboty być ładnie, więc byłoby fajnie, żeby na ten mój urlop w przyszłym tygodniu była ładna pogoda. Moglibyśmy coś gdzieś sobie pojechać chociaż na jeden dzień, bo wiadomo, że nie pojedziemy, znaczy się nigdzie nie wyjeżdżamy na urlop, ale może chociaż na jeden dzień byśmy gdzieś pojechali albo nad jezioro byśmy mogli sobie jeździć. No, więc tak, patrzę, tutaj coś jedzie samochodem. Więc dobra, słuchajcie, ja sobie zrobię ten makijaż, nie będę was tu zanudzać makijażem, bo to nie będzie filmik typowo makijażowy. Jakby był typowo makijażowy, no to mogłabym was tutaj pozanudzać. A to nie jest filmik makijażowy. Nie mam czasu na filmik makijażowy dzisiaj. No, dzisiaj długo spałam. Ale przynajmniej jestem wyspana. I no, to nic, że nie ogarnę wielu rzeczy. No, ale przynajmniej jestem wyspana. Brzuchu mi było czy kurczę, głodna jestem, muszę sobie zjeść coś. Tak na szybko, chociaż serek. Dobra, kochani, ja jadę. Jezus, denerwuje mnie ten statyw, czy jak to się tam nazywa. Ja byłam już na zakupach i byłam w Rossmannie, byłam w Biedronce, ale nic nie nagrywałam wam, no bo co wam będę nagrywać? Się spieszyłam ogólnie, żeby te zakupy ogarnąć. I tak jeszcze wszystkiego nie kupiłam. I tak, ważna bardzo wiadomość, bo później o tym zapomnę, że słuchajcie, w czwartek zrobimy sobie o 20 live. Wczoraj już to pisałam podczas premiery, ale może nie wszyscy Byli tam, na pewno nie wszyscy tam byli, bo to było chyba o 13 premiera, tak? Więc w czwartek zrobimy sobie o 20 live'a. No i nie kupiłam <laughs> rzeczy na live'a, a chciałam kupić lody, <laughs> chciałam kupić wino i nie kupiłam tego, bo stwierdziłam, że jak kupię, to chłopaki mi to zjedzą. No i że jutro jadę z mamą do lekarza, do Kościerzyny, do reumatologa, no to jutro to Jezu, włosy mi się plączą, a tutaj jadę po takich dziurach, w ogóle zapomniałam zawieźć kosiarkę. Ja nie wiem, co ja mam w tej głowie, czy ja zakochana jestem, czy co. Ale dotąd miałam zawieźć kosiarkę do tego pana, o którym wam tam ostatnio wspominałam. I ja z nią jadę prosto do Biedronki i później sobie myślę, Boże, gdzie ty te zakupy wsadzisz, nie? Ale z tyłu zapakowałam, więc jakoś tam się pomieściło. No. Jadę zawieźć tą kosiarkę. Mam nadzieję, że znajdę tego pana. Wrócę do domu i wam pokażę, co dzisiaj nakupowałam, jakie tam zakupy. No i wtedy pojadę do pracy. No i dobra, kochani, no jakoś sobie musimy poradzić, nie mam statywu. Więc muszę nagrać tak. Kupiłam 10 kg mąki, bo już mi się pokończyła i stwierdziłam, że jak jest ta mąka pszenna koszalińska, to jest dobra mąka, bo to jest ten typ 500, że wezmę 10 kg, to już nam wystarczy na dłuższy czas. Tutaj mamy mleko, a kupiłam też karmę dla psów, już dałam psom, bo wiecie, chłopakom bardzo ciężko się robi te rzeczy. Tu mam dwie siaty. Jezu. Najpierw wam pokażę tą, bo tutaj są lody. Prosiłam Jasia, żeby odkurzył. W ogóle przymierzałam dzisiaj te wszystkie rzeczy z Shein, one tam są. I zostawiam sobie tylko tą fioletową sukienkę. Może jutro wam nagram przymierzę. Jak będę miała jeszcze ochotę jutro to zrobić. Dzisiaj bym to nagrała, ale dzisiaj nie mam czasu. No i wkurza mnie to, że nie mam tego statywu. Byłam w Media Expert, pytałam się o tą końcówkę, okazuje się, że niestety muszę ją zamówić sobie na internecie, bo nie ma jej stacjonarnie, więc będę na nią czekać gdzieś z 3 tygodnie. Nie wiem, czy nie lepiej sobie zamówić nowy statyw. No ale wtedy co z tym starym statywem? Masakra po prostu. No, tak Franek mi narobił. Dobra, lody. Ja kupiłam te lody, bo prosiłam Franka, żeby odkurzył i że wtedy kupię im lody. Ale no niestety Franek nie odkurza. Jasia poprosiłam, żeby odkurzył, bo Franek dzisiaj oczywiście z moją siostrzyczką urzęduje. Czekolada to dla mnie. Ja mam ostatnio braki czekolady. Dalej. Te serki, jogurt. W ogóle nie było tych greckich. Albo ja je ominęłam, albo coś. Monte duże, Monte duże.
Żurawina. Borówki. Wiem, że są jagody, ale kupiłam borówki, bo były po 4 zł, a Jasiek bardzo lubi. Dalej. Brzoskwinie. Kiełbasa, ta nasza ulubiona żywiecka. Kasza manna. Co się dzieje? Co? Jaś? Co? Powoli, spokojnie, nie na siłę, jo, bo zaraz połamiesz. Powoli, przede wszystkim. Może masz coś źle? Pokaż. Co się dzieje? Co jesteś taki nerwowy? Hmm?
Siedzi.
Czekaj. Masz dobrze zamknięte, tu masz dobrze przecież.
Czekaj.
Co? No i puść teraz.
Daj, ruszę się.
Trzyma? No czemu to tak? Puść. Może to tak się ruszało. O. To musi wskoczyć, wiesz? Dobra. Co się stało? A weź tą siatkę, to co to tutaj jest w tej siatce w ogóle? O, masz lody. Możesz sobie wziąć loda. Proszę. I wtedy do lodówki schowaj. Do zamrażarki, a ja ten. No. Dobra. Karma dla kotów, ta była dzisiaj w promocji, ta Purina, ona jest ponoć lepsza. Weźmiesz, Jasiu? Otwórz ją od razu. To jest dla babci, to jest dla babci. Dobra, co tutaj jeszcze mam? Zobacz, o. Te są dobre. I to są też kwaśne, kwaskowate. Ale ogólnie wolę z Lidla. W Lidlu są takie fajne właśnie też zielone krążki. I druga siata. A, kupiłam te rzeczy, co mnie prosiłeś. Do tych zapiekanek zrobisz?
Dzisiaj?
No nie wiem, dzisiaj nie, dzisiaj chyba nie, bo nie zdążymy.
No to może.
Na obiad.
No dobra. I tak, cukier puder. Takie coś wzięłam. To jest nowe, nie wiem co to jest. W ogóle fajnie by było, <laughs> żeby było widać co to jest. I to jest jakiś jogurt z borówkami. I ciekawa jestem, co to takiego. Wzięłam kilka tych jogurcików takich z kuleczkami, tylko żebyście znowu w pokoju mi nie jedli. O, tu mam mozzarellę, ale wzięłam dwie kulki, wiesz?
No.
No, starczy. Też są te jogurty właśnie z kokosem i ananasem, ale poczekaj dalej, ja ci pokażę coś szałowego.
Co?
<laughs> Patrz.
Co to jest kokos?
No, prawdziwy kokos. <laughs> Widziałeś? I patrz, ale...
Ała!
Jasiu, patrz. Tutaj można zrobić tym patyczkiem.
Słomkę.
Tu jest taki patyczek, tu się robi dziurkę, wkłada się słomkę, pije się wodę kokosową.
Albo słomkę.
Potem, ja to wszystko przeczytałam, walisz tym o coś ostrego i zjadasz ten miąższ kokosowy.
O.
Zrobimy jutro test. Co? Czy chcesz dzisiaj?
No to.
No, więc kupiłam kokos taki, żeby zobaczyć. Tylko nie, żeby Franciszek się nie brał za to, bo on to potłucze, znając życie, i to się rozpadnie i wyleje.
No, to rzuci na ziemię się przynieść.
No, dobra. Tu mam dla nas tą kiełbasę, bo tamta była dla mamy. Mam pomidorki, to są dla mamy. Zaniesiesz? Krakersy dla was. Parę bananów. O, stój tu. Kolejne borówki. Czekajcie, tutaj, tutaj. Tutaj. Wzięłam kilka takich sosów gotowych, greckich. Lubię te greckie, bo często robię właśnie z serami sałatę. Kurde, może ja ten, ale ja nie zdążę zrobić. Kolejny jogurt. I tutaj też jest taki z czekoladą orzechową. Zobaczę, co to jest. Takie nowe jogurty są, wiesz, w Biedronce. Chyba że one już były, ja ich po prostu nie widziałam. Twaróg ten wędzony, mój ulubiony właśnie do sałatek. Ser z niebieską pleśnią. Tutaj mam salami, bo Jasiu chciał. Jasiu będzie robił bagiet. Jasiu, kapie ci na spodnie. Weź, nie kap, jedz tego loda szybko z drugiej strony. Druga mozzarella. Trzy bagietki, takie małe. Tylko wiesz, że one do jutra będą suche. Bo te bagietki, to wszystko, to pieczywo z Biedronki, to <laughs> nie jest takie superanckie. Oni to wypiekają chyba tam na miejscu, więc... A, i tu dla babci chleb. Jeszcze musisz iść. Wiesz? Pójdziesz?
Mhm. No, fajnie.
Już mi działa.
Co tu jeszcze mam? Arbuz. Kurde. Arbuz. Pomidorki malinowe. O, i taki ser duży. My go kupowaliśmy zawsze w tych małych opakowaniach, a teraz jest w takim dużym opakowaniu. I tu ma 400 gram, a ja go lubię bardzo. Co ty <laughs> robisz z tym lodem? Dobra, co tu jeszcze mamy? Jeszcze jeden ten sosik. Moje ukochane antipasti. Były tylko zielone. I to są pepperoni, więc one są ostre. Masło.
A salami kupiła?
Tak. I co jeszcze? Jeszcze jeden ten z borówką. I jeszcze jeden ser typu blue z niebieską pleśnią. Taki. No, a tutaj mam rzeczy z Rossmanna, słuchajcie. I pokażę wam, co ja tutaj kupiłam. Zapłaciłam 176 zł w Rossmannie. Więc ogólnie tak. Peeling cukrowy do ciała. Ja wiem, że te z Isana są superanckie, ale one teraz nie są na promocji i żałuję, że nie kupiłam sobie więcej. Ja mam jeszcze jeden, ten solny, a Isana teraz nie jest na promce. Ten był na promocji, w ogóle nie chciał mi wejść, bo ja przy kasie samoobsługowej. To jest wszystko dla babci. Oprócz tej czekolady oczywiście. <laughs> No i ten.
A bagietek ile kupiłam?
3. No bo na pół przekroisz, to tam masz wtedy 6. Możesz to dzisiaj zrobić, jak chcesz. No, jak zdążysz. Teraz. To zjemy sobie. I tak, no i wzięłam sobie ten, bo był na promocji. Te peelingi też są spoko. Więc ja ogólnie ostatnio staram się kupować <laughs> wszystko na promocji. Tak patrzę na to. Wiecie, kiedyś tak nie zwracałam na to uwagi, teraz naprawdę patrzę, bo te ceny bez promocji są okropne. Tutaj mydło do rąk, do łazienki, takie malinowe. Co?
On mi kopnął.
Poczekaj, Jasiu. Dobra, mydło to do łazienki. To ogólnie wszystkie te rzeczy. Co ty robisz? I tak, wzięłam sobie kilka rzeczy z Isany, bo ogólnie powiem wam, że no tak jak ten peeling mnie zaskoczył, to stwierdziłam, że wezmę sobie, też popróbuję produkty do włosów. Mam też ten olejek do włosów z Isany i jest bardzo dobry i stwierdziłam, że zobaczę, jak będzie się sprawował szampon z Isany. I zaraz wam powiem, ile kosztował ten szampon.
10 zł, tak, 10 zł i odżywka też była po 10 zł. Już Wam pokazuję, odżywka jest tutaj, to jest arganowa, nawilżająca, pielęgnacyjny olej arganowy i co ona ma? Połysk, no i dobra, wiadomo, więc taką. Ja mam jeszcze dwie odżywki ostatnio, które kupiłam z Elseve w Biedronce, ale no stwierdziłam, że popróbuję te rzeczy z Isany. Z Isany też wzięłam coś takiego i w końcu był ten mój olejek dziwny, ten, którym czyszczę. No i był ten olejek, który myje gąbki, ale było też coś takiego i to jest olejek i żel pod prysznic, ale z olejkiem i z cytryną i z perełkami olejowymi. Więc coś takiego wzięłam, to zobaczymy. Ale ogólnie one są małe, 250 ml, wiecie, to ja tego ogólnie używam sporo. Jak biorę prysznic 2 razy dziennie, no to schodzi. I wzięłam też taki oliwkowy, bo ja uwielbiam wszystko, co oliwkowe. Będzie znowu burza, nie? To nie pachnie tak. Kurde, myślałam, że już będę miała tańszy zastępnik mojego płynu z Palmolive, ale oczywiście wzięłam też Palmolive, bo ten zapach ja tak kocham. I ostatnią rzeczą, znaczy się nie, jeszcze nie ostatnią, pasta Blanx z tym czarnym węglem i no one działają wybielająco. Ogólnie ja zauważyłam różnicę, że zużyłam już dwa opakowania pasty Blanx i mam bielsze zęby. Serio, <laughs> usłyszałam nawet ostatnio komplement, że mam naprawdę mega białe zęby, ale no wtedy miałam też pomalowane ciemną tą konturówką, więc może też dlatego wtedy jakoś tak ta biel zębów jest bardziej widoczna. Wzięłam sobie krem nawilżający pod oczy, bo dzisiaj też skończył mi się ten krem, który mówiłam Wam wczoraj, że wykańczam. Więc nie mam kremu pod oczy. Wzięłam taki z Topy. I mydło do uzupełniania też z Isany. Tutaj to jest o zapachu jagodowo, no jagodowym, ogólnie jagód. I ja sobie to tutaj uzupełnię to opakowanie. I ostatnie dwie rzeczy to są nowe tusze do rzęs. I to jest taki tusz. Nie wiem, czemu on był zapakowany w tej folijce, no ale w sumie fajnie, bo przynajmniej nikt go nie otwierał. I z L'Oreala Telescopic Lift. O tym na TikToku słyszałam, że są ponoć mega fajne. A z Eveline to zobaczymy. No i ten z Eveline był na promce.
Jasiu, ja mam tam piekarnik włączony. No musisz przekroić te bagietki, posmarować je masłem. To nie.
Nie ma, no ale ja muszę najpierw to masło roztopić.
Nie, bo masło jest tam koło czajnika i jest dobre masło już.
Ale tutaj mi mówi, że roztopić i wtedy takim tym do oleju posmarować.
No to posmaruj i połóż te wszystkie rzeczy, to na to samo wyjdzie, bo to się roztopi w piekarniku pod wpływem ciepła. To jest zupełnie bez sensu ten proces roztapiania. Jak posmarujesz masłem bagietkę i poukładasz te wszystkie rzeczy, które tam ona mówi, tak?
No.
To masło się roztopi, tak jak ser się roztopi. Mozzarella się też roztopi. Rozumiesz?
Tak.
Więc tak, to jest ten Sexy Eye. Volume Length 24 Hour Lift Mascara. No ciekawe. Czyli ona ma pogrubiać, wydłużać, liftingować i przez 24 godziny wytrzymać. <laughs> Jezu, już mi się zjadła ta konturówka. I tak wygląda szczota. Nie wiem, się sfokusowało na... No fokusuj się na... Nie na moje brzydkie paznokcie. Nie chcę się sfokusować, no. O, widzicie, tak wygląda ta szczoteczka. Jest taka silikonowa i po dwóch stronach ma takie silikonowe te rzęski. A ta Telescopic Lift, Telescopic ja już kiedyś miałam, ale tą złotą i srebrną wiem, że były. I one były naprawdę mega fajne. I kurde, już sobie ubrudziłam. No i ta ma też podobne po dwóch stronach właśnie te wypustki, te... Nie, czekajcie, czy po jednej stronie? Nie, po jednej stronie. Po jednej stronie ona jest płaska, a z tej strony ma po całej części te rzęski do malowania. Ja teraz mam pomalowane rzęsy i kurde. Nie, no nie będę robić, ale jutro sobie zrobię makijaż, jak wrócę, bo jutro jadę z mamą do lekarza, więc wytestujemy te dwa tusze. Dzisiaj mam pomalowane tuszem tym z Maybelline i ja go kupiłam gdzieś tam na Allegro, na jakiejś promce, bo ogólnie on był drogi. Ten teleskopik teraz jest na promocji za 43 zł, a ten był chyba za 16, więc no wypróbujemy, zobaczymy, bo mają bardzo podobne szczotki i zobaczymy, który lepiej. I ja ogólnie Moje rzęsy są takie, słuchajcie, że ja mam rzęsy. To nie jest tak, że ja ich nie mam, ale one są naprawdę... One tak dziwnie rosną, nie? One rosną tak na wprost. I nawet jak je podkręcam tą zalotką, to tak jak z włosami moimi, nie wiem, moje włosy też w ten sposób reagują, że jak ja je kręcę, one się prostują. Tak samo z rzęsami, ja je mogę zakręcać, one się wyprostują po chwili, więc nie wiem, nie poradzę. Nic nie zrobię, proszę Państwa, no ale będziemy sobie próbować. A miałam Adze wysłać, jakie sobie klucze kupiłam. No więc tak, słuchajcie, dobra, ja idę popakować te zakupy i będę sobie prasować koszulę, już muszę jechać do pracy, niestety. Tak, to jest jak się długo śpi. No, na sobie mam to body, nie wiem. Widzicie? Mam to body na sobie, pasuje, fajnie wygląda, więc będę je nosić. A z tych rzeczy, co Wam mówiłam, to jutro chyba Wam nagram, pokażę, jak leżą te sukienki, jak to wygląda. Ogólnie wszystkie rzeczy pasują, ale no nie wszystkie wyglądają dobrze, więc będę odsyłać. Zostawię sobie tylko tą fioletową, bo bardzo ładnie wygląda. To body, te czarne piżamy i te kapcie, które są bardzo wygodne i chyba sobie zamówię jeszcze jedne w innym kolorze do zasuwania na plażę, czy gdzieś jak pojedziemy nad jezioro. One są mega wygodne, mega fajnie się w nich noga jakby tak kształtuje, więc są naprawdę spoko i dziwiłam się, że są hitem Instagrama, ale teraz już wiem dlaczego. No, więc tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia jutro. No, jutro jadę z mamą, a potem będziemy działać coś. Pewnie będę musiała posprzątać, bo już nie sprzątałam od początku tygodnia i jest bałagan w domu, więc jutro jak wrócę, to pewnie posprzątam i pójdę do ogrodu. No, mam porzeczki do zerwania. Właśnie, jutro jeszcze muszę... Jezu, jutro już jest czwartek, tak, pamiętajcie, jutro live o 20. <laughs> Ja cię sunę, zapomniałam. Ale już wam o tym mówiłam, ale pamiętajcie. Więc na jutro sobie przygotujcie winko. Co jeszcze? Winko, jakieś lody. Ja jak pojadę z mamą, to pójdę do Biedronki jeszcze, bo dzisiaj nie pomieściło mi się to wszystko, bo kupowałam też mamie mleko, karmę i wiecie, nie ma możliwości, żeby w jeden koszyk to wrzucić. A jeszcze potrzebuję wodę. Muszę kupić spirytus, bo chcę robić nalewki z czarnej i z czerwonej porzeczki. Będę robić soki z czarnej porzeczki, bo Franek bardzo lubi, więc będę robić sok. Mam sporo takich butelek po sokach, więc będę pasteryzować sok. Bo dżemy mamy, wszystko mamy, więc jakby, a ten sok jak się kupuje, no to on nie ma takich samych właściwości, ale lubimy bardzo sok z czarnej porzeczki. No, więc tak.
Także do jutra, do live'a, słuchajcie, trzymajcie się ciepło, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i pa!